Szanowni Państwo, w kolejnym odcinku Studia na Poddaszu pan Janusz Plutecki, nasz ekspert z metropolii katowickiej, opowie o bananach z tarantulą. Panie Januszu, prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry. Kilka lat temu wybrałem się na zakupy do dużego hipermarketu, ale że ja lubiłem słodkie, od jabłka aż do bananów, no to w tym czasie w sklepie były bardzo tanie banany, ze 4,90, promocja była na 2,90. To kupiłem prawie 2 kilo tych bananów. I tam jeszcze inne produkty. Zajechałem do domu, <clears throat> przepraszam, i prawie była żona. Gŏdŏ, kto to bydzie jadł? Ty bydziesz jadła, bo jŏ dwa, trzi mogę zjeść. Ale ôszkrobałem tyn banan i piyrszy czubek trzeba uciōńć, a tego tylnego niy ôbciyłem. No i zjadłem dwa, trzi bananki i za jakeś 2, 3 godziny żona do mnie mówi, a jŏ tak jak niymowa, że nic niy wiym. No i co? I pojechaliśmy do Katowic, do szpitala i gŏdŏ, coś sie z mężym stało, bo nic niy ôdpowiadŏ. Ôczywiście wziyna te dwa banany, bo ôna zjadła cztery. No i ôkazało sie, jak przecięli na pōł inny banan, zdrowy, <clears throat> jeszcze raz przepraszam, i ôkazało sie, że w bananie były jajeczka, a te jajeczka były tarantuli, czyli małe pajōnczki. Jak wziyni pod mikroskop tego pajōnczka, to bōł taki duży, i te jajeczka składali niy wiadōmo ile, może miesiōnc, dwa, bo żeby do Polski przywieźć te banany, to te banany, wiadōmo, na statek idzie, ze statku idōm na tiry, z tirōw dopiyro do Polski, to wiadōmo, może to trwać nawet 2 tygodnie. A żeby to przywieźć z pewnej miejscowości do Polski, to nawet tydziyń. I jak wyładowujōm w sklepach, to ludzie niy wiedzōm, co jedzōm. I tak, żebym ôstrzegł wszyjskich, żeby sprawdzać banany. Ale w tym szpitalu mówili, żeby banan przekroić na pōł i zobaczyć z jednej strony, czy nic niy ma. Oczywiście, jak ktoś ma lupa, to zobaczy. I go przerząć na pōł, dać na patelnię 50 oleju i go usmażyć. I to sie wszystko zgadza. To jest taki smaczny i dobry, ale z bananōw idzie zrobić super ciacho. Na dole dać biszkopty, na gōrze te bananki I troszkę margarynki. No i piec na ogniu w piecu na 180 stopni czy 40 minut. Także ja bananów już nie jem od 15 lat, bo wiem, czym to grozi dla mnie i dla mojego zdrowia. A jakby tak, nie daj Boże, zjadłem i by te jajeczka łyknąłem, to nie wiem, co by było. W środku by pająki wyskoczyli. Dziękuję. Tyle chciałem powiedzieć o bananach. I żeby ludzie wszyscy wiedzieli, jak będą kupować banany, to zielone, nie żółte. Nie mogą być dojrzałe. Dziękuję.